Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Minecraft od początku do końca. Jak można zauważyć, jestem dalej tutaj w bazie, a w dzisiejszym odcinku zajmiemy się pójściem do Netheru. Otóż już mam tutaj przygotowany ekwipunek, ale od ostatniego odcinka zmieniło się tyle, że postawiłem już tutaj Enchanting Table, zenchantowałem sobie miecz, niestety totalne gówno na niego weszło. Też jeszcze tutaj sobie zrobiłem nowy armor, bo ten już padał, zrobiłem łuk, mam kilka strzał, które od szkieletów dropnąłem na blazy w razie czego. O, to jeszcze są jakieś i nie w tą stronę, tylko w tą stronę chciałem iść. Bo jeszcze ogarnąłem sobie o, tutaj farmę taką trzciny, aby móc po prostu tamte książki robić. No, więc w dzisiejszym odcinku sobie pójdziemy do Netheru, poszukamy sobie twierdzy, pozabijamy blazy, może jeszcze ją zeksplorujemy. No, więc bez przedłużenia lecimy do Netheru. Wszystko potrzebne już mam przy sobie. O. Przez to możemy już po prostu lecieć. Dobra, tu nigdzie obok portalu nie ma tak w render distance póki co twierdzy. Ale to nam nie utrudni zadania szukania jej, ponieważ no to jest jednak stara wersja, no to twierdze akurat tutaj były... Nie są aż tak rzadkie jak w tych nowszych. To jest na plus po prostu. Niestety poruszanie jest tutaj trochę cięższe, ponieważ y, oczywiście tutaj są te łódki sprzed jeden dziewięć, które są totalnie do dupy i się psują o byle, o byle co. Aha, już mam tutaj gasta. To od razu achievement może uda się zrobić. Yeah! Nie mam pojęcia, czy łza dropnęła, czy nie. To jest zejdziemy, bo jeżeli dropnęła łza, będzie można porobić potki na regenerację. Jest łza! Let's go. Powinienem sobie sobie koordynaty najpierw portalu zapisać. Trochę głupio zrobiłem, przyznam. Dobra, tu nigdzie nie ma twierdzy. Okej, dobra, to wezmę szybko, do góry się zbuduję, tylko po to, aby ogarnąć sobie kordy portalu. Żeby się nie zgubić, bo jednak zgubienie się w netherze to jest ostatnia rzecz, jaką bym chciał. Tym bardziej mając ograniczoną ilość jedzenia. Aha, tam jest już kolejny gaz.
Niedobrze. No, częściej mam Flint and Steela. Dobra, to jest tak minus dziesięć na szesnaście, dobra. Nie mam jak tego niestety na czacie zapisać, ale no. Mówi się trudno. No. Tutaj taki most budujemy. Na szczęście gasty nie potrafią cobblestone'a rozwalać, to jest bardzo fajne. Przejdziemy tutaj. Dobra, tutaj się jeszcze wkopiemy głębiej. Pyk. Dobra, w tą stronę trzeba. O! Jesteśmy na... Jesteśmy już tutaj stabilnie. Przy okazji bym w sumie trochę glowstone'a zebrał, bo nigdy nie wiadomo, kiedy może się przydać. A to zawsze fajna rzecz do mienia. Będzie można z nie, dzięki niemu w sumie lepsze potki w razie czego porobić, chociaż i tak nie jestem pewien, czy będzie warto. Ale no, potki na pewno by się przydały na walkę ze smokiem. Jest na pewno. Bo jednak jest trochę ciężej pokonać smoka na tych starszych wersjach w porównaniu do tych nowszych. Dobra. Idziemy sobie dalej. Siemano, pigmeny. Oho, była lawa, prawie do niej wpadłem. Pyk. Hop, hop, hop. Mhm. Gdzie może być ta twierdza? To jest dużo otwartej przestrzeni, to postaram się mniej więcej tutaj gdzieś chodzić. Chwilę, dajcie mi chwilę. Okej, dobra. Musiałem szybko coś jeszcze sprawdzić. Ale no. Dobra, tutaj możemy iść dalej. To jest trochę, jak będziecie słyszeć klawiaturę, no to zmniejszyłem trochę tłumienie zakłóceń, aby lepiej było mnie słychać. Bo jednak w poprzednim materiale to, przepraszam za to, ale no audio było trochę do dupy, muszę przyznać. Jest forteca? Tak, to jest forteca. Dobra. Mamy to.
Ogólnie Blaze'y na tej wersji mają strasznie dziwne A I, przez co ciężko się z nimi walczy, niestety. Ale nie powinienem mieć raczej większego problemu. Tym bardziej, że mam łuk przy sobie. What the hell. Mamy. Więc szukamy tak, netherwartów, szukamy skrzynek i szukamy oczywiście spawnera. Ok, spawner już to jest na prawo. Ale zanim to, to wolałbym jednak chyba... No już gdzieś było słychać blaze. Ohoho. Oj, oj, oj. Dobra. Au. Oberwałem. O. O, o, o. Okej, dwie strzały to jest jeden blaze. Warto zapamiętać. O, dobra. Cześć. No właśnie, kurde, do dupy trochę ten knockback. Muszę przyznać. O, kolejny. Czemu tu podchodzisz? Dawaj, weź. Ten knockback, muszę przyznać, trochę utrudnia z nimi walkę. Tym bardziej, że głównie mają ataki dystansowe. Ale jakoś sobie poradzę. No i właśnie tego w nich nienawidzę, że oni zawsze muszą nad tymi krawędzi, nad te krawędzie lecieć i zawsze nad nimi lewitować. To jest strasznie wkurzające w nich. Dobra, czy coś tutaj jest? Nie ma. Okej. Mamy kolejnego Blaze'a. Tutaj gdzieś obok też jest kolejny. No. Za tym. Dobra, chodź tu. Ile ich tu i czemu oni zawsze nad tymi krawędziami tylko latają? Pigman, rusz się. No i to akurat tutaj musi stać, tak? O kurde. U, Co jest? Dobra, nie biorę żelazny miecz jednak, bo z tego knockbacka będzie łatwiej. Co? Dobra, nie, oni teraz będą strzelać. No i gdzie ty tam na tą krawędź musisz lecieć? Dobra, szybko trzeba tutaj dach zabudować. Po to, aby nie mogły stąd po prostu wylecieć. Bo to będzie ultra ciężko z nimi walczyć, jak będą mogły stąd wylecieć. O. No jeszcze ciebie mi tu brakowało. Aha. Come on, dawaj. No i akurat się jeszcze Blaze musiałem zrespić w tym momencie. O. Dobra, już mamy pięć Blaze Rodów. A ja to w sumie tutaj mogę używać tego diaksowego miecza. Bo po prostu... No i jakimś cudem oczywiście musiał wyjść. Musiał oczywiście wyjść. Nie rozumiem serio A I tych Blazów. Inne jakieś. Dobra, zaraz się zrespi. Okej. To też oczywiście trochę więcej Blaze Rodów. E, tylko po to, aby móc y, brewing standy porobić. Bo, o, bo to jest wersja przed jeden dziewięć, a dopiero od jeden dziewięć potrzeba Blaze Powdera w brewing standach, dlatego nie będę musiał aż tyle ich farmić, na szczęście. Dobra, siedem już. Myślę, że tak z dziesięć wysta- powinno wystarczyć. Ale mogę się mylić. Czemu ich tam tyle się zrespiło? Dobra, póki nie będą miały agro na mnie, to jest dobrze.
Niestety tutaj nie ma tyle tych fajnych korytarzy, co pozwala, w których się właśnie skrzynki respią. O ile w ogóle się w tej wersji mogły respić skrzynki w fortecach, w sumie nie wiem. Bo wiem tyle, że chyba od jeden jeden albo jeden dwa dopiero się respią te skrzynki u Kowala w wioskach. Więc to jest trochę kiepskie. I czemu on się zrespił pod tym? Nie rozumiem serio. Jak one działają. Ile ma? Nie, nic nie ma. Czemu to jest takie wybuszenie śmieszne? Oho, kolejny gaz. Super. Gdzie ty jesteś? Siemanko. Cyk, ała. I gdzie ten gaz się zrespił? To nie może być gdzieś też daleko. A tu jest. Ała. Dobra. Ja bym chyba stąd zawijał. Bo tu jednak jest niebezpiecznie. Dobra, musimy iść na kordy. No. Musisz tylko nad tym. Musi oczywiście tylko nad tym i na te krawędzie lecieć. Ja nie rozumiem serio, czemu oni tak działają w tej wersji. Bardzo annoying. Dobra, czyli musimy w tamtą stronę iść. To jest około minus czterysta na sześćdziesiąt. Hmm. Szkoda, że teraz dopiero ta muzyka się odpaliła. Jezus Maria. Szkoda, że dopiero teraz się to odpaliło, bo by było jeszcze lepiej, gdyby się odpaliło, jak byłem tam w środku walki z tymi blazami. To by było wręcz cudownie. O. Dobra, póki co tyle blaze rodów mi raczej powinno wystarczyć. O dziwo brodawek tam w ogóle nie było, ale no.
Przepraszam, ale... O. Huawei ma downa i oczywiście wystarczy, że jeden mały paprok zakrywa górę ekranu, to już nie można tego nie odbierać telefonu. To trzeba to wziąć do ręki, dopiero wtedy można. Nie polec-, nie polecam Huawei. Właśnie głównie przez to, co mają z tym zakrywaniem ekranu. Że, nie mo-, że jak zakrywasz górę, to nie możesz nic robić. Nie ma, jest cały ekran zablokowany wtedy. To jest totalnie bez sensu. Hmm. Dobra. O Jezus, trochę za bardzo na Z zszedłem. To w tą stronę muszę iść. O tak. O, jest już portal. To trzeba tam jeszcze jakoś zejść. Tędy w sumie można iść. O. Więc tutaj bym się dobudował. I bym jeszcze tutaj połączył te schodki. Cyk, cyk. O, cudownie. No. Możemy teraz już wracać. No i dziesięć blaze rodów nie jest źle. Liczyłem faktycznie na to, że uda się jeszcze Nether Warty ogarnąć, ale mówi się trudno. No, no to myślę, że możemy jeszcze usunąć kobla. No, zrobić brewing standa. Dać go tutaj, myślę.
No i co? Ja pójdę zerknąć, czy może jakaś trzcina nie wyrosła, chociaż tak. Nie generowałem tu żadnych, nie byłem w tym świecie, więc raczej nic nie wyrosło, ale tak kontrolnie można. No, nic nie wyrosło. Dobra, to dzisiaj odcinek mam nadzieję, że krótszy. No, taki krótszy odcinek akurat wyszedł. Byliśmy już sobie w Netherze, ogarnąłem base rody, znalazłem fortecę. Więc jest dobrze. Postaram się między odcinkiem ogarnąć coś jeszcze, ule-, ulepszyć enchanting. I w następnym odcinku myślę, że możemy się zająć, y, tym, aby tamten spawner szkieletów, jaki w pierwszym odcinku znalazłem, przerobić na jakąś farmę expa fajną. Bo nie dosyć, że z tego kości będą, to jeszcze będą, y, strzały, które się bardzo przydadzą do łuku, plus jeszcze oczywiście exp. Dobra, a więc myślę, że to na tyle było w dzisiejszym odcinku. W końcu jakiś krótszy odcinek, który nie trwa pół godziny. No i do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!